Cześć moi drodzy, w nowej serii, w, nowym w nowej odsłonie meteorytów bez ściemy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mam nadzieję, że tym razem będzie bardzo szybki odcinek, ponieważ no, mam tu taki okaz w sumie bardzo ciekawy, jak zawsze, ale o którym nie za wiele mogę powiedzieć, ponieważ no, jest to diogenit. Diogenit jak diogenit, pełno jest diogenitów, chociaż jest to dość rzadki typ achondrytu, natomiast no tutaj mamy taki całkiem w sumie fajny, no inaczej bym się nim za-, nie zajmował, jakby nie był fajny, fajny okaz. W zasadzie kompletny, o wadze jeden przecinek dwa kilo, także już tak sporo. Pokryty w zasadzie w całości skorupą obtopieniową, oczywiście <clears throat> trochę jej tu brakuje, jest to spowodowane tym, że no, piasek go, ten okaz obgryzł, natomiast jest to w zasadzie cały okaz. Jedyne takie świeże uszkodzenie, jakie ten okaz ma, jest tutaj na, na tej krawędzi i widać, że jest tu takie ładne, białe w środku, czyli ten okaz jest ładniutki, bielutki, więc płytki będą w miarę, znaczy w miarę, na pewno powinny być w bardzo ładnym takim, wiecie, świeży, żadnych przebarwień, e, śnieżno-biały meteoryt. Pewnie fajnie to będzie wyglądać. Dodatkowo widzę tu na tym przełamie, że ma takie delikatne e, żyłki szokowe. Dzięki temu no może coś się w tym okazie będzie więcej działo niż po prostu biała masa. No oczywiście jak jest meteoryt biały, świeży, nie ma przebarwień spowodowanych zwietrzeniem, no to jest to bardzo ładne, każdemu się to podoba, jest to fajne kolekcjonersko, natomiast no oczywiście fajnie jakby były jakieś brekcje, żelazo, nie wiem, coś się tu działo, jakieś dwie, dwa różne połączenia dwóch różnych diogenitów na przykład. No niestety nic tu takiego na to nie wskazuje. Będzie po prostu biała masa z, mam nadzieję, wieloma żyłkami szokowymi. To się dopiero okaże po przecięciu. Co do samego okazu, jest z Libii, jak wieś, wieść wiejska niesie. Natomiast no, dokładnie skąd i dlaczego i kto go znalazł oczywiście nie wiadomo. W sumie nie ma to z wielkiego znaczenia. Ważne, że jest ładny okaz. No ładny, bo ładny. No, fajny diogenit. Diogenity są dość kruche, więc po, po prostu znalezienie takiego na pustyni ładnego okazu kompletnego, niepołamanego gdzieś od uderzenia w ziemię po spadku, czy gdzieś później, nie wiem, w, tras- w transporcie nieobitego, to nie jest takie proste i dlatego też chętnie ten okaz wziąłem, ponieważ no, jest e, kolekcjonersko, tak wizualnie jest ładny.
Co jeszcze mogę o tym okazie powiedzieć? No, wygląda na to po jego kształcie, że jest to no, kompletny meteoryt, ale fragment większego ciała. No, to, to nie jest, na pewno nie jest jedyny fragment tego meteorytu, który spadł w jakimś miejscu w Libii na pustyni. A wiem to stąd po prostu po kształcie okazu. No, tutaj mamy tą powierzchnię. Jest taka gładziutka, półokrągła, co sugeruje, że jest to powierzchnia pierwotna jakiejś, wiecie, bryły większej. Ten meteoryt przy przechodzeniu przez atmosferę najprawdopodobniej, to znaczy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent eksplodował, była fragmentacja, spadło wiele okazów, to jest jeden z nich. A wiem to stąd, że po prostu wszystkie inne powierzchnie, które tu są obtopione, są już takie dziabate, nierówne, kanciaste, co sugeruje, że są to powierzchnie wtórne, czyli pokryte wtórną skorupą. Ta powierzchnia była powierzchnią najprawdopodobniej pierwotnej bryły, ponieważ ona się zdążyła bardzo, bardzo obtopić, dlatego jest tutaj gładziutka. Natomiast wszystko inne po eksplozji zdążyło się jeszcze obtopić, ale już nie zdążyło się wygładzić. No, na tyle krótko trwała, trwał spadek i to obtapianie się tego okazu, że po prostu on zdążył, zdążył się obtopić, ale jeszcze nie wyrównały się te powierzchnie, że nie, nie spadł jakiś taki, wiecie, ziemniak okrąglutki, tylko wszystkie te nierówności zostały, jest on kanciasty i tak to spadło na ziemię. Więc najprawdopodobniej na rynku gdzieś są już meteoryty tego typu, no, albo znaleziono tylko ten okaz, a już na przykład gdzieś tam <clears throat> sto metrów dalej był kolejny okaz, ale już jakiś Libijczyk po prostu tam nie doszedł. Znalazł to, widział lub nie wiedział, czy na pewno jest to meteoryt, ale podniósł okaz i poszedł dalej. No i reszta, powiedzmy, tego meteorytu leży gdzieś, ale nie wiadomo gdzie. I pewnie za rok, za dziesięć lat pójdzie jakiś inny Libijczyk i znajdzie kolejny okaz z tego meteorytu, ale to już nie będzie do porównania, bo nikt nie będzie kojarzył, że, że ten mój okaz dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to jest to samo, co znaleziono w dwa tysiące dwudziestym siódmym na przykład, prawdopodobnie w Libii. Także no to, to jest, to jest folklor, folklor N W A z Sahary, że no są okazy, ale tak w zasadzie jak kupuje się jeden i ktoś ma tylko jeden, no to nie da się tego w żaden sposób jakoś sensownie sparować z jakimiś innymi okazami, które są wcześniej lub będą później klasyfikowane. No, też z drugiej strony nie ma to większego znaczenia, bo jak będzie dziesięć takich kamieni klasyfikowanych, no to będą klasyfikowane i będą jak, jako pojedyncze meteoryty. No co, moi drodzy, no tyle można tutaj pogaworzyć sobie nad tym okazem. Nic tu więcej specjalnego nie ma, nie widać. Poza po prostu czarną skorupą, jasnym środkiem trzeba to uciąć. No płytki dość będą takie duże. Nie wiem, czy będzie się dało je wypolerować, czy tylko będzie trzeba tak z, w miarę ładnie przeszlifować na równo, ponieważ no diogenity są w miarę kruche takie, więc jakiś poler na lustro w ogóle nie wchodzi w rachubę w większości okazów tego typu achondrytu. Zresztą tak jak eukryty, na przykład howardyty, przeważnie się nie da. Tym bardziej jak nie ma żelaza, bo jeżeli miałby trochę żelaza i ten okaz by był mocno zwietrzały, te tlenki żelaza wsiąkłyby w okaz, zabarwiając go tam, nie wiem, na, na rudy, brązowy kolor, to te związki by go związały, zrobił bardziej twardy i wtedy najprawdopodobniej dałoby się przepolerować, no ale to zobaczymy, jak się go potnie. Nie wiem, nie wiem jeszcze, jak go będę ciął, pewnie no, no, nie chcę jakichś masakrycznie wielkich płytek robić, bo duża płytka, o ile, po ile by się to nie policzyły, to potem wychodzą jakieś koszty, yy, kwoty duże i ciężko to opchnąć, a nie chcę z nim zostawać na dziesięć lat, mimo że jest taki piękny. Także moi drodzy, na dzisiaj tyle. Pierwszy odcinek serii króciutki, zwięzły i na temat. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków, ponieważ się robią powoli, w bólach. No jak to, jak to u mnie, to też pewnie trochę potrwa, no bo jak dzisiaj to będę mm, ciął, to pewnie minie z parę dni, zanim to potnę, a też chciałbym, chociaż nie wiem, może klasyfikację to już Wam podaruję. Nie ma, nie ma tu żadnej wątpliwości, że jest diogenit, więc a to, czy będzie miał to N W A piętnaście osiemset czy szesnaście trzysta numer, to w zasadzie też dla waszego zdrowia psychicznego nie ma to żadnego <laughs> znaczenia. Także, moi drodzy, zaczynam ten piękny meteoryt ciąć.
Ha, moi drodzy, no i zobaczcie, jaki ładny meteoryt z tego wyszedł. Tak jak mówiłem w sumie, wiadomo, znam się. <laughs> Są bardzo ładne żyłki szokowe. Tam na, na płytkach poprzednich było nawet lepiej. Jest jasny meteoryt, aczkolwiek jak on wyschnie, będzie jeszcze ładniejszy, jeszcze bielszy. Jest nawet chyba trochę żelaza, bo jednak są rdzawe, tutaj rdzawe jakieś plamki. Także Jest nadzieja, że będą fajne płytki, znaczy nadzieja. Ja już widzę, że, że będą fajne płytki.
No i tak jak żeście widzieli na materiale, który wyciekł do sieci, a przedstawiał właśnie proces cięcia meteorytu, tam uciąłem zaledwie dwie czy trzy płytki i tam były naprawdę świetne żyłki szokowe. No miałem nadzieję, że te żyłki szokowe będą się rozszerzać i iść dalej. No niestety one akurat były z każdą płytką mniejsze, mniejsze, mniejsze. Wprawdzie są na wszystkich płytkach, ale już nie ma tam takiego fajnego pęknięcia z grubymi żyłami szokowymi, bo fajnie by to na okazie no, coś właśnie by się działo. No niestety te żyłki się zmniejszały, aczkolwiek są i no, coś tu się dzieje jednak na tym meteorycie. To jest masa główna, czyli największy kawałek, który został. Fajnie właśnie tutaj było to miejsce takie ułamane, płaskie i to było dobre miejsce, żeby okaz w tym miejscu przymocować i ciąć go ładnie aż do tego miejsca. Tym bardziej, że no płytki są trochę duże, ale sam kształt tego meteorytu sugerował, że tak należałoby go raczej uciąć, żeby te płytki miały jakieś ręce i nogi i jakiś fajny kształt. No, kształt jest dobry. Mamy tą powierzchnię meteorytu, tą pierwotną skorupę i tutaj obłupane te wtórne powierzchnie, które już tam tłumaczyłem, że się obłupały. No oczywiście na tej piętce nie ma zbyt dużo skorupy, głównie jest, głównie jest tutaj na tej powierzchni, no ale no niestety tak zdecydowałem, w sumie skorupa nie jest też najważniejsza. Meteoryt daje się polerować trochę, aczkolwiek no nie wiem, czy jeżeli, nie wys- jeżeli wysłałbym go na taki, wiecie, poler na lustro, czy by mi go nie zniszczyli, bo jednak jest to materiał bardzo chłonny wodę, bardzo kruchy i jakby mi tu wjechali tą płytką w tlenek ceru, który jest bardzo, bardzo drobny, to jest taki talk do polerowania, to ja bym się tego nie doczyścił za Chiny. Także poler został u mnie zrobiony taki, to jest taki półpoler. Ja to robię na tarczy takiej szlifierskiej, która jest stępiona specjalnie, przypadkowo, przypadkowo specjalnie została stępiona kiedyś i na tym się bardzo fajnie robi taki półpoler. No, te rzeczy, które tu są twarde, yy, czyli przede wszystkim żyłki szokowe, te miejsca trochę mm, zardzewiałe i, i większość tego meteorytu da się fajnie yy, wypolerować. Tak widzicie, no, na tej masie głównej Żyłki szokowe w zasadzie są tylko tutaj na dole i reszta meteorytu albo nie ma, albo są bardzo, bardzo drobne te żyłki, także tutaj ich specjalnie nie widać. No, inne przekroje wyglądają dość, dość podobnie. Materiał jest ładny, materiał jest biały, jasny. Bardzo w niewielu miejscach jest przebarwiony przez jednak znajdujące się tu tak czy siak żelazo. Są naprawdę pojedyncze drobinki żelaza. Andiogenity nie są magnetyczne z zasady, ale no, wiadomo, że jak się różne materie mieszają ze sobą, no to tutaj gdzieś to żelazo też zawsze w, w planetoidzie nie całkiem spłynie do jądra. No i nawet w takiej materii achondrytowej, która nie ma, nie powinna mieć żelaza, to mogą się jakieś drobinki znaleźć, ale tak czy siak sam materiał nie jest magnetyczny. Nie ma nawet wyczuwalnego e, żadnego na takiej lekkiej płytce przyciągania. No co, tutaj mam e, taką płytkę, jedną z tych pierwszych jeszcze. Tu już widać więcej tych żyłek szokowych, także to jest dodatkowy bonus i taka fajna, fajny feature, który urozmaica tą w sumie jednolitą masę. To, co, co, to czego nie widać, a, a co wam później jeszcze pokażę, to jest to, że meteoryt jednak składa się tutaj z jakichś takich większych kryształów. I gdy jest to wypolerowane, gdy się tym trochę pomajta pod światłem, to każdy z tych kryształów trochę inaczej tak odbija światło, opalizuje, także widać, że nie jest to jakaś, wiecie, biała e, masa, która po prostu zastygła, jest, jest jasny meteoryt. To jest materia, która jednak ma jakąś swoją wewnętrzną strukturę i ma duże w tym wypadku kryształy, które ładnie się tutaj błyszczą. No, wypadałoby zrobić naprawdę poler taki, wiecie, ale to trzeba by było chyba najpierw super glue tu nałożyć, potem zeszlifować, a później zrobić poler, żeby to, bo ten materiał się naprawdę słabo trzyma kupy i takie majstrowanie przy, przy takich cienkich płytkach, które tu mają jakieś trzy i pół milimetra, mogłoby się skończyć eksplozją tej płytki. Także moi drodzy, no, meteoryt fajny, nie mam jeszcze klasyfikacji, czekałem, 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 no niestety nie doczekałem się. Berlin mi stwierdził, że biuletyn się coś strasznie ślamazarzy, nie chce się im robić czy coś. I pomimo zgłoszenia meteorytu już jakiś czas temu, dalej nie ma numeru do niego, więc dalej leży na parapecie na, na stercie i czeka, aż będzie wiadomo, jak go wystawić. No bo na razie no, to, że diogenit, diogenit to diogenit. Z ciekawostek muszę się przyznać, że jakieś pół roku temu ciąłem znajomemu diogenit. I to był ten sam materiał, który ja teraz tu mam jako swój diogenit. On ma dokładnie ten sam diogenit, już sklasyfikowany, e, także e, nawet nie pamiętałem, bo, bo tego tyle się tnie, że, że po prostu wyleciało mi to z głowy. Mm, lub też materiał był na tyle mało interesujący w sumie, że nie zapadł mi w pamięć, ale faktycznie e, przyznaję się bez bicia, ciąłem taki e, diogenit bardzo podobnie wyglądający i najprawdopodobniej jest to po prostu sparowany materiał z tym moim, jest to to samo. No, tak jak mówiłem, nie zdziwiłbym się, jakby tych okazów było pięć, dziesięć albo pięćdziesiąt kilo na rynku, a ja kupiłem tam kilo czy dwa, jeden okaz, bo po prostu jeden Marokaniec ma dwa okazy, inny ma trzy, a czwarty ma tylko jeden i tak to się rozprasza w Maroku i do tego później ciężko dojść, kto ile miał, które okazy są z którego miejsca i czy to, a tamto to jest to samo, czy to jest jednak coś innego. Także moi drodzy, no ja się cieszę, bo, bo płytki są fajne, ładny diogenit, warto mieć różne meteoryty w ofercie, nawet zwykłe diogenity, bo to zawsze ktoś będzie potrzebował albo do badań, albo do kolekcji. Także moi drodzy, zaszalałem dwa odcinki w jeden wieczór, jedziemy jak burza, kolejne w produkcji i zapraszam.